Najdroższe hotele na świecie, a na końcu najdroższy hotel w Polsce. Oglądajcie do końca, zostawcie łapeczkę w górę, no i subskrypcję, będę bardzo wdzięczny. Lecimy z tematem.
5. Four Seasons, Nowy Jork. A dokładniej Ty Warner Penthouse.
Okej.
Ten 400-metrowy apartament położony 152 metry nad Nowym
400-metrowy apartament. Mój dom rodzinny jest duży, a ma ponad 120 metrów około. To jest naprawdę dużo.
Jorkiem oferuje gościom m.in. widok na miasto przez specjalne, szklane, najwyżej położone na świecie balkony.
Okej.
Wszystkie elementy wykończenia zostały specjalnie.
Są spoko.
Oprócz tego goście mają do dyspozycji Rolls-Royce'a z kierowcą oraz oczywiście kamerdynera dostępnego całą dobę.
Fajne, jakby spoko. Jedziesz sobie do hotelu, jeszcze ci tutaj samochód. Ciekawe, jakie coś kosztuje. Strzelam, że tysiak za noc, nie? Tysiak za noc. No dobra, jest lokaj, czy tam ten kamerdyner, czy co to tam jest, to może tak 1500, nie? Myślę, że coś koło tego.
Koszt nocy w apartamencie to 50 tysięcy dolarów.
Okej. Okej. No żartuję, to moje przewidywania, to wiadomo, że to tyle, nie? 50 tysięcy. Okej, czyli szczerze to chyba wolałbym sobie kupić za te pieniądze jakiś fajny samochód, a niekoniecznie wydawać to na jedną noc w hotelu.
4. Grand Hyatt Martinez. Cannes, Lazurowe Wybrzeże, Francja. Noc w apartamencie prezydenckim w tym hotelu kosztuje niecałe 52 tysiące dolarów. Za tą cenę goście mają do dyspozycji 4 sypialnie, 2 jadalnie, 2 gabinety, 2 sauny, 4 łazienki z urządzeniami
Na ciul mi tyle. Okej, jakbym tam pojechał więcej ludzi, to może by się jakoś to opłacało. Nie, dobra, to by się nie opłacało.
do hydroterapii, 2 ogrody umieszczone na dachu budynku.
Okej, widoczek ładny i ten taras też spoko. Też wydaje mi się, że tamten pierwszy był taki bardziej nabustowany takim bogactwem. Tu jest tak trochę chyba spokojniej, no ale i tak fajne.
3. Raj Palace. Jaipur, Indie. Hotel Raj Palace, a dokładniej czteropoziomowy apartament Maharaja Pavilion, który oferuje gościom takie atrakcje jak dostęp do prywatnego muzeum,
Indie, proszę bardzo. Tutaj się wcale nie dziwię, że to tyle kosztuje. To na pierwszy rzut oka wygląda w ciul drogo.
basen na dachu, zespół kamerdynerów dostępnych przez całą dobę oraz nieograniczony dostęp do najdroższego szampana. Koszt spędzenia nocy w apartamencie to 65 tysięcy dolarów. I ciekawostką jest fakt, że w apartamencie spędziło noc łącznie 16 pokoleń hinduskiej rodziny królewskiej, a sam apartament dostępny jest już od ponad 300 lat.
Ale ciekawe czy, bo tutaj mówią o rodzinie królewskiej, ciekawe czy taki ktoś serio z ulicy, kto by miał po prostu kasę, jest w stanie tam przyjechać i to jest mu udostępnione, nie wiem. Pewnie, no, byle kogo na to nie stać, to też się umówmy. Ciekaw jestem, jak wypadnie do tego polski najdroższy hotel. Także oglądajcie do końca, żeby się dowiedzieć. Drugi najdroższy hotel na świecie.
President Wilson Hotel.
Okej.
Genewa, Szwajcaria. Widok na Jezioro Genewskie i Alpy Szwajcarskie.
Szwajcaria, okej.
Apartament królewski Royal Penthouse Suite
To jest telewizor?
Takie małe ala kino w sumie.
W tym hotelu oferuje gościom 12 luksusowo wyposażonych pomieszczeń sypialnianych. Ale oprócz nich do dyspozycji mamy na miejscu spa, własnego kucharza oraz lokaja, basen ze słoną wodą, 12 łazienek, saunę turecką oraz jacuzzi. W apartamencie mieszkały takie osoby jak Richard Branson, Rihanna czy Bill Gates. Koszt apartamentu
No to jak kiedyś będziecie tacy jak Bill Gates albo Rihanna, no to możecie pomyśleć o takim noclegu. Życie jest niesprawiedliwe.
za dobę to 80 tysięcy dolarów.
Okej, 80 tysięcy dolarów. 80 tysięcy dolarów. Ile to z 379 tysięcy złotych. No to to jest takie zajebiste autko, nie? To już jest nawet takie, no można nawet dwa fajne autka za to kupić. Za jedną noc. Za jedną noc. Ja pitole. Kto tyle wydaje? Każdy ma swoje priorytety, okej?
1. Emirates Palace Hotel. Abu Zabi, Zjednoczone Emiraty Arabskie i hotel, a właściwie pałac, uważany za najbardziej luksusowy na świecie.
Okej.
Do dyspozycji gości są 302 pokoje oraz 92 apartamenty noszące miano apartamentami najbardziej luksusowego luksusu. Kompleks zatrudnia około 2000 pracowników mówiących w 50 językach świata.
Okej. Wow.
A zanim zakwaterujesz się w hotelu, obsługa poczęstuje cię koniakiem wartym 15 tysięcy dolarów za butelkę, a to dopiero początek atrakcji. W kompleksie czeka na ciebie zespół kamerdynerów dostępnych oczywiście przez całą dobę, najlepsi kucharze oraz limuzyna z szoferem i zespół konsjerzy, czyli doradców zatrudnionych tylko po to, żeby spełniać najbardziej niecodzienne zachcianki gości.
Ile to kosztuje? Jestem wciul ciekawy. Pff. Po co to komu? Doradcy, którzy będą twoje zachcianki spełniać? Naprawdę? To jest
Najdroższy pakiet pobytu na 7 dni w hotelu dla dwóch osób kosztuje $1 000 000.
pakiet. 7 dni. Czyli cały tydzień. Dla ilu osób?
Najdroższy pakiet pobytu na 7 dni w hotelu dla dwóch osób.
Dla dwóch osób. Także moi drodzy, jeżeli zostawicie pod tym filmem z około 100 łapek w górę, no to nagram dla was takie 24 godziny w takim hotelu, wydam swoje ostatnie grosze, ale zrobimy to. Oczywiście żartuję, w życiu mi nie będzie na to stać, nawet jakbym pewnie zsumował wszystkie pieniądze, które w życiu zarobię, i tak kwota by była niewystarczająca, ale pomarzyć zawsze można. Teraz sprawdzimy, jak do tego wszystkiego wypadnie polski najdroższy hotel.
Numer 1. Hotel Bristol w Warszawie.
Okej.
Jest to pięciogwiazdkowy hotel w Warszawie znajdujący się przy ulicy Krakowskie Przedmieście.
Przy Pałacu Prezydenckim.
Położony w sąsiedztwie Pałacu Prezydenckiego. Jest najdroższym w Polsce i najstarszym działającym hotelem w Warszawie.
Okej. Ile kosztuje?
Cena za dobę w hotelu dochodzi do 7790 zł.
7 tysięcy ponad? 50 nawet tysięcy dolarów.